Biblijne opowiadania dla serduszek pokrzepiania.
Przebaczenie. Wtedy Piotr podszedł do niego i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć mojemu bratu, gdy zgrzeszy przeciwko mnie? Czy aż siedem razy? I odpowiedział mu Jezus: Nie mówię ci, że aż siedem razy, ale aż siedemdziesiąt siedem razy. Ewangelia Mateusza osiemnaście dwadzieścia jeden. Znosząc jedni drugich i przebaczając sobie nawzajem, jeśli ktoś ma powód do skargi przeciw komu. Jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy. Kolosan trzy trzynaście.
Czasem jest tak, że ktoś nam krzywdę wyrządza, źle nas traktuje lub niesprawiedliwie osądza. Nie jest to proste sobie z tym poradzić i tak łatwo nasze uczucia urazić. Ciężko nam wybaczyć, lecz czy tak ma być? Czy przyjemnie z żalem będzie nam wciąż żyć? Czy lepiej wybaczyć, zostawić za sobą i pozostać szczęśliwą, zdrową osobą? Poznajmy więc wspólnie historie ciekawe, a kiedy skończymy dzisiejszą wyprawę, to sami sobie odpowiecie na pytanie, czy przebaczenie to łatwe zadanie? Jakub i Laban. Kiedy Jakub przez oszustwo wyłudził błogosławieństwo, choć to Ezaw jako starszy miał do niego pierwszeństwo, to zmartwiona mama w obawie o niego wysłała go do Labana, brata swojego. Tam miał Jakub czekać, aż złość bratu minie i znaleźć schronienie w odległej krainie. Jakub odnalazł swego krewnego i nawet praca czekała na niego. Zapłatą za służbę u wuja Labana miała być Rachela ze swej urody znana. Takie było Jakuba życzenie, a wuj dał mu swe pozwolenie.
Siedem lat mi będziesz służył, młodzieńcze, a ja swą córką się za twój trud odwdzięczę.
I służył w Paddan Aram, aż wybiła godzina, gdy na ucztę zeszła się cała rodzina. Chociaż Jakub miał poślubić przepiękną Rachelę, Laban mu podsunął swoją starszą Leę.
Być to tak nie może, by młodsza pierwszą była i szybciej niż starsza męża poślubiła. Lea pierwszą małżonką twoją będzie, a niedługo kolejny ślub się odbędzie. Za siedem lat twej pracy dostaniesz Rachelę, a ja wam wyprawię huczne wesele.
Jakub oszukany przez teścia swojego nie miał już za bardzo wyjścia innego. Przez te kolejne lata służył u swej matki brata. Jednak to nie koniec sztuczek teścia jego, bo przyszedł czas, by Jakub wrócił do kraju swego. I wtedy też co chwilę zmieniał zdanie, jakie bydło się Jakubowi dostanie. Wiele razy Laban zawinił wobec niego, jednak Jakub nie chciał żalu mieć żadnego. Chciał zostawić urazy, iść dalej z rodziną i rozejść się w pokoju z pogodną miną. Na koniec kamień postawił jako pomnik, który o zgodzie między krewnymi wszystkim przypomni. Józef i jego bracia. Nie tak dawno po tym na syna Jakuba przyszła podobna próba. Józef, którego matką była Rachela, doznał cierpień wielu od swoich własnych braci. Dobrze słyszysz, przyjacielu. Józef był synem umiłowanym, dlatego przez swych braci był tak nielubiany. Ciągle towarzyszyły im złe uczucia, zazdrość. To powód ich serca zatrucia. A to, gdy ojciec Józefowi płaszcz dał, a to, gdy sny Józef dziwne miał. Wszystko im ciągle przeszkadzało i gorycz w sercach ich rozwijało. Józef nie wiedział, czemu jest tak, że nie chce rozmawiać z nim żaden brat.
Hmm.
Aby się go pozbyć, nawet plan uknuli. Widzicie, jak zazdrość serce znieczuli. Najpierw go do studni wrzucili, I samego tam pozostawili, a potem zdecydowali.
Najlepiej jakbyśmy go sprzedali.
Jak pomyśleli, tak i zrobili. I wielką krzywdę mu uczynili. Jednak to droga Boża była, by taka sytuacja się wydarzyła. Bogu nie wymyka się nic spod kontroli, chociaż czasem serce nas boli. To, gdy koniec tej historii zobaczymy i temu wszystkiemu się dobrze przyjrzymy, widzimy, że Pan dopuścił do tego. Taki był plan od początku samego. Józef nie chował urazy do braci, bo wiedział, że Pan go prowadził. Wybaczył im z serca ich postępowanie. Wiedział, że to było jego zadanie, aby ich ocalić, i tak też uczynił. Pokazał, jak wybaczać, gdy ktoś przeciw nam zawinił. Dawid i Saul. Historię Dawida wszyscy dobrze znamy i teścia Saula też pamiętamy. Jak wielką niechęcią Dawida darzył, by życie odebrać zięciowi marzył. W porównywaniu i zazdrości leżał korzeń jego złości. Dawid był bardzo lubiany, podziwiany, szanowany. Nie jeden raz Saul go zabić chciał, a Dawid miłość w swym sercu miał. Choć ciągle w ukryciu i ciągle uciekał. Dawid takiego dnia się doczekał, że zaraz przy jego jaskini Saul z żołnierzami obóz rozbili. Przyjaciele Dawida namawiali i tak z nim argumentowali.
To twoja okazja. Możesz go zabić i przestać się tułać i kryć. Tyle złego ci teść twój wyrządził, nie powinien dłużej żyć. O, niech łaska Pana broni sługę swego, by miał podnieść rękę na pomazańca Bożego.
I choć miał okazję, by tego dokonać, wolał przebaczeniem Saula pokonać. Widzicie, jak ważne jest przebaczenie i to, by mieć czyste, właściwe sumienie? Czy pamiętacie takie zdanie?
Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Ale działanie Ducha Świętego, Królestwo Boże w Tobie, Bóg zasiada na tronie Twojego serca w Jego sterowni, panując nad Twoimi emocjami i kierując Twoimi siłami, kontrolując Twoje koncepcje i sprawiając, że jesteś jedno z Nim w społeczności i w miłości. I Bóg napełnia Cię miłością. On Cię napełnia mocą, On Cię napełnia duchem, On Cię napełnia swoją własną boską naturą i On przemienia Twoją cielesną naturę w Jego naturę. Wtedy w tym stajesz się nowym stworzeniem w Chrystusie. Następna jest miłość. Wychodzisz i ptaki wydają się inaczej śpiewać. Och, jakie to jest inne, kiedy przychodzi Chrystus. Ty wtedy możesz spojrzeć do tyłu i pomyśleć, jak to się w ogóle stało, że ja się trzymam od tego z daleka? Jak to się w ogóle stało, że ja to odrzuciłem? Wszystko jest inne. Ty nie masz wrogów, oni wszyscy <laughs> wyglądają słodko. Ty możesz wybaczyć wszystko, co kiedykolwiek ci zrobiono. Najgorszy nieprzyjaciel, ty możesz się o niego modlić na ulicy, objąć go ramieniem i podnieść go bez względu na wyznanie, do jakiej denominacji on należy. On jest stworzeniem, za które umarł Chrystus. To jest to, czym Bóg chce, żebyś był wypełniony. Kazanie jedność jednego Boga w jednym Kościele.